Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani na moim kanale, a zwłaszcza serdecznie witam Skorpiony, bo to dla Was dzisiaj będzie czytanie. Kochani, robimy czytanie miesięczne na lipiec 2025. Niestety już lipiec. Czas leci nieubłagalnie, rok nam za pstryknięciem palca minie. No ale cóż, no jakoś trzeba sobie dawać radę. Dla mnie na przykład jest doba za krótka, nie wiem jak dla Was, ale ja po prostu nie wyrabiam czasowo. Dobrze, kochani. Będzie to czytanie ogólne, bierzcie ze sobą to, co potrzebujecie, resztę odrzucajcie, nie dopasowujcie na siłę, bo nie warto. Jeśli będzie Wam się podobało, bardzo proszę o łapkę w górę i komentarze. Dobra, nie będziemy przedłużać, lecimy. Skorpion, lipiec 2025. Co dla Skorpiona w lipcu? Jak się chcą przedstawić energie? No ślicznie. Pierwszą kartę macie cudną. Druga już niekoniecznie. Bardzo dużo znaków ma rozpoczynanie czegoś nowego w relacjach, kochani. Ale dobra, zaraz do tego dojdziemy. Dobra. Kochani, co ja tutaj widzę? Widzę, że dla części z Was, moi drodzy, macie jakiś trudny czas. Macie, kochani, jakiś trudny czas, albo jesteście w tym trudnym czasie, albo ten czas macie za sobą. Coś Wam się, kochani, w życiu posypało, ale posypało się do tego stopnia, że zawaliło Wam się wszystko. Usunął Wam się po prostu grunt spod nóg. Tak jakby jakaś informacja to spowodowała. Coś się, kochani, wydarzyło. Jakaś sytuacja w Waszym życiu wydarzyła się bardzo nieciekawa, która spowodowała, że to, co sobie, kochani, budowaliście, to, co sobie wypracowaliście, to, na co pracowaliście latami, mam wrażenie, że wszystko legło w gruzach. To też, kochani, spowodowało w Was taki czas refleksji nad tym wszystkim, co się wydarzyło. Odcięliście się od świata zewnętrznego. Odcięliście się od znajomych, od rodziny, od wszystkich. Zamknęliście się w sobie, zamknęliście się w swoim świecie.
W swoim świecie się, kochani, zamknęliście, ale mam wrażenie, że to jest Wam bardzo potrzebne po to, żebyście Wy zrobili porządek w tym Waszym świecie. Na takiej zasadzie, że czas, który teraz spędzacie we własnym sobie, we własnym wnętrzu, jest potrzebny do tego, żebyście zrobili no takie przemeblowanie. Wejście w siebie na zasadzie wywalenia tego wszystkiego, co jest mi zbędne, a zostawienia tego, co jest mi potrzebne do życia. Bo wy, kochani, chcecie w końcu spokoju, chcecie stabilizacji, chcecie harmonii. I wy to, kochani, otrzymacie. Wy to otrzymacie, tylko jest potrzebny czas. A czas jest dlatego potrzebny, żebyście wy sobie wszystko poukładali tak, jak wy tego chcecie. Ale musicie zacząć od siebie. Musicie, kochani, jest potrzeba zaczęcia od siebie zmian. Jeżeli wy dokonacie w sobie jakiejkolwiek zmiany, czy to by miała być jedna zmiana, tak? To będzie generowało szereg kolejnych zmian. Na takiej zasadzie, żebyście wy żyli godnie, żeby wam się chciało żyć, bo tutaj z tego, co widzę, no sytuacja w waszym życiu była bardzo ciężka lub jest obecnie, lub może się wydarzyć, tak? Tutaj wszystko runęło. Czego, kochani, dotyczy sytuacja, wy będziecie wiedzieć najlepiej, ale no tutaj widzę, że coś się posypało, tak? I jest ta potrzeba wejścia w głąb siebie i się tak naprawdę zastanowienia nad tym wszystkim, co się dzieje, tak? Czego ja tak naprawdę potrzebuję, czego ja tak naprawdę chcę. Tu jest odizolowanie się od świata zewnętrznego, zamknięcie się w sobie. Niektórzy, kochani, będą twierdzić, że zamykacie się w sobie, bo jesteście odludkami i w ogóle, ale ja mam wrażenie, że to nie o to chodzi. Tu chodzi o to, żebyście wy zrobili sami ze sobą porządek i dlatego potrzebujecie tego czasu, dlatego to odcięcie od świata zewnętrznego, żeby pobyć sami ze sobą. W swojej, jak mam to powiedzieć, słowa mi brakuje. W swoim świecie. Zamykacie się w swoim świecie po to, żeby zrobić porządek, po to, żeby dokonały się piękne, pozytywne zmiany. Wy musicie zamknąć pewien etap waszego życia, który wymaga teraz waszej uwagi. I kochani, wierzcie mi, że po tej sytuacji będzie tylko pięknie. Po tej sytuacji, kochani, będzie tylko pięknie. Wyjrzy dla Was słońce, będzie radość, odzyskacie spokój przede wszystkim. Odzyskacie spokój i harmonię i zgodę życia ze samym sobą. Wiecie, o co chodzi. Będziecie zgodni ze samym sobą. Uwierzycie w siebie. Jesteście godni na to, żeby żyć lepiej. Żeby odzyskać spokój. Tak mi się, kochani, tutaj dla części rysuje. Dla części z Was widzę, kochani, zaczynanie jakiejś relacji. Może część z Was już zaczęła tą relację, a część, kochani, z Was dopiero zacznie. Ale tutaj na horyzoncie, kochani, ja mam wrażenie, że to jest na takiej zasadzie, że to może się wydarzyć dopiero lub już się wydarzyło, ale to będzie bardzo takie dla Was nowe. Ale mam wrażenie, że widzicie, brakuje mi słowa tutaj. Mam wrażenie, że Wy troszeczkę bardzo jeszcze trzymacie się przeszłości. Trzymacie się tego, co było. Może część z Was, kochani, nie jest jeszcze tak na 100% gotowa na to, żeby zaczynać coś nowego w relacji miłosnych. Ale tutaj ktoś wychodzi do Was, kochani, z serduchem na dłoni. No. Ktoś jest bardzo Wami zainteresowany. I tutaj ma też bardzo poważne, bardzo poważne zamiary w stosunku do Was. Ale Wy, mam wrażenie, nie jesteście jeszcze na to gotowi. Trzymacie się przeszłości. Coś takiego wydarzyło się w tej przeszłości, że tak kurczowo się jej trzymacie. Może zostaliście w jakiś sposób skrzywdzeni, dlatego te obawy biorą górę nad tym nowym, nad tym czymś, co się pięknie rozwija, co się zaczyna pięknie rozwijać. I wy zaczynacie panikować, bo tak też, kochani, może być. Wy, kochani, zaczynacie panikować w tej kwestii, bo jest to dla was piękne, jest to dla was lekkie, a wcześniej tak nie było. Stąd te wasze obawy. No, zobaczymy sobie, co tutaj mamy dalej. No ale kochani, tutaj nie obawiajcie się. Nie obawiajcie się tego pięknego czegoś, co się zaczyna między wami a drugą osobą. Bo wy na to zasługujecie, kochani. Wy na to zasługujecie. To jest wasza wygrana, to jest wasza nagroda za te ciężkie jakieś przeżycia, które mieliście w swoim życiu wcześniej. Tylko musicie zrobić porządek z waszą przeszłością.
Zamknąć pewien etap waszego życia, po to, żeby mogło nastąpić to nowe, po to, żebyście wy mogli w pełni się otworzyć, żebyście wy mogli tak się pięknie w tym związku rozwijać, nie patrzeć przez pryzmat przeszłości, bo to już, kochani, było. Zasługujecie na coś pięknego. Zasługujecie na to, żeby być kochanym i zasługujecie na to, żeby kochać. To jest wasza nagroda. No. Ja bym się tutaj, kochani, nie zastanawiała. Tu jest pięknie spędzony czas. Tu będzie pięknie spędzony czas. Lub jest. Na zasadzie dwóch osób, które bardzo do siebie ciągnie, tak? Rozumiecie się bez słów. To jest taka magia między wami się zadziewa. A chemia to już nie wspomnę, jaka jest między wami chemia, tak? Jaki jest pociąg, jakie jest pożądanie jeden drugiego. No. Bardzo dobrze się w tym czujecie, ale się troszeczkę obawiacie, czy to nie jest zbyt piękne, to wszystko, co się teraz dzieje. Pozwólcie sobie na to, dajcie sobie szansę. Nie trzymajcie się tak kurczowo przeszłości. Część z Was może, kochani, trzymać się kurczowo przeszłości, a część z Was może zbyt bardzo poświęcać uwagę na trzymanie pieniędzy, na ograniczanie tych pieniędzy, na takie przesadne chomikowanie tych pieniędzy. Takie coś też mi się tutaj, kochani, rysuje. Obawa też może wynikać z tego, że jak popuszczę troszeczkę to trzymanie tych pieniędzy, to stracę za dużo. To taka jest, wiecie, taka jest aż za bardzo trzymacie te pieniądze. Ale to jest, kochani, dla części. Widzę bardzo ładne karty z wyjątkiem właśnie tutaj sytuacji, gdzie części z Was się posypało życie. No ale kochani, to jest życie. Coś dzieje się po coś, wiecie, o co chodzi. Może ten etap Waszego życia miał wydarzyć się po to, żebyście Wy mogli żyć zupełnie inaczej. Bo tak też może być. Po to, żebyście wyciągnęli wnioski z tej sytuacji. No, czegokolwiek sytuacja dotyczy. Wy będziecie wiedzieć najlepiej. Tak to, kochani, dla Was widzę. Mam nadzieję, że komuś z Was, ktoś z Was otrzymał odpowiedzi w tym rozkładzie. Życzę Wam, kochani, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.